Ja tam zawsze coś jeszcze obetnę, nie przejmujcie się.
Ale
Miło mi Was powitać. Przede mną Amanda i Adam.
Adam.
To są pracownicy firmy, nowej firmy koncernu IKEA, który został wybudowany w miejscowości Orli, tak? Dzisiaj obchodzimy taką wielką rocznicę 25-lecia powstania wolności, czyli pierwszych demokratycznych wyborów w Polsce. Wy pewnie nie uczestniczyliście w tym momencie, bo jesteście zbyt młodzi i nie pamiętacie tego okresu, bardzo ważnego dla Polaków, ale jesteście kimś bardzo ważnym również dzisiaj, dlatego że to właśnie wy założyliście Związek Solidarność w tej nowej firmie i powiedzcie mi, jakie są wasze odczucia? Czy ta wolność w Polsce jest faktycznie taka, jaką byście jej oczekiwali i dlaczego ten związek właśnie wybraliście do założenia swojej firmie, który się nazywa Solidarność? Magda?
Jeżeli chodzi o wybór związku, to właściwie Solidarność wydawała się najlepszym rozwiązaniem z tego względu, że jest to najliczniejsza grupa na chwilę obecną w Polsce. No i tak naprawdę, no, moim zdaniem ma najwięcej możliwości, tak jakby, prawda? Im jest nas więcej, tym jest lepiej, szybciej coś osiągnąć. Jeżeli chodzi o to pierwsze pytanie, czy wyobrażamy sobie tak tą Polskę, no patrząc jakby z perspektywy tego, co się faktycznie dzieje w kraju, to niekoniecznie to jest dobre dla młodych ludzi. Zresztą sam fakt wyjazdu młodych ludzi za granicę jakby pokazuje tutaj skalę problemu. Moim osobistym zdaniem rząd być może jakieś działania robi w tą stronę, żeby poprawić to, ale jeżeli te działania robi, to nie są na tyle widoczne, żeby przekonać tych młodych ludzi do pozostania w kraju, a przede wszystkim to się widać jakby, czy bądź nie widać tych działań jakby w pensjach, tak, które jednak no, dla młodych ludzi, którzy chcą powiedzmy gdzieś tam się rozwijać, czy zawodowo, czy finansowo, czy cokolwiek osiągnąć w życiu, nie wiem, powiedzmy, niech to będzie dom, posadzenie drzewa, to jest dosyć trudne zadanie.
Amanda, powiedz mi w takim razie, jak widzisz swoją przyszłość? Czy wiążesz ją tutaj właśnie z Polską, czy tu chcesz zwiększać swoją wiedzę i naukę, czy będziesz robiła tak jak inni twoi koledzy, rówieśnicy i będziesz szukać swojego szczęścia za granicą?
Tak, o byciu w Polsce, o pracowaniu, o życiu ogólnie i nie bez powodu zapisaliśmy się tutaj do związku, żeby cokolwiek zmienić i żeby ułatwić i sobie, i reszcie.
A widzisz właśnie, że poprzez zorganizowanie się związku widzisz większe możliwości zarobków, jakości pracy, bezpieczeństwa pracy?
Tak. Tak jak teraz to są te podejmowane działania, że bardziej to są rozmowy i uświadamianie nawet pracodawców o zaistniałym problemie, tak, że dzięki współpracy z nami
Osiągnąć spore korzyści, tak?
Możemy więcej, tak?
A <clears throat> jakie jest zainteresowanie związkiem? Czy to będzie się rozwijało twoim zdaniem? Będziecie próbować go powiększyć? No bo teraz rozumiem, są początki.
Czyli tak, ja myślę początki, tak, to są początki. Początki nie są w sumie łatwe, na chwilę obecną bynajmniej. Jeżeli chodzi o rozwój związku, ja myślę, że będzie się rozwijał z tego względu, że już teraz widać zainteresowanie tym związkiem. Niekoniecznie wszyscy wiedzą jeszcze o tym, że istniejemy, choć jesteśmy właściwie od 3 miesięcy, tak więc ten rozgłos oczywiście będzie z dnia na dzień coraz większy i wydaje mi się, że będziemy coraz więcej tych członków osiągać, prawda? Czy ludzie będą do nas przychodzić, żeby się zapisać. No ale to jakby działa dwie strony, tak? Ludzie, żeby przychodzili do nas, do tego związku, musimy też coś wykazać, że coś robimy. I tak na chwilę obecną takim naszym jakby pokazaniem tego, co my robimy, no to są konsultacje w sprawie regulaminów, bo u nas w zakładzie będą wprowadzane nowe regulaminy, tak więc mamy tutaj szansę wykazania się, pokazania też jakby swojej siły tej Solidarności. No i liczymy na to, że dzięki temu będziemy mogli przyciągnąć większą grupę ludzi, a im więcej nas, tym będzie nam łatwiej, bo tak prawdę mówiąc, jeżeli pracodawca widzi zainteresowanie, tak, czyli wzrost liczby członków, no to będzie myślał, że no, jego pozycja, no, może mu się wydać, że jego pozycja będzie troszeczkę jakby słabsza w rozmowach.
Tak, na pewno. A powiedz mi jeszcze, no bo tak to się stało w tej historii naszej krótkiej, ostatniej, że Solidarność była tym zrywem, którą tą wolność Polsce dała, no niemniej jednak przyklejono jej mnóstwo różnych brzydkich rzeczy. I czy słowo Solidarność nie był balastem do zakładania tego związku? Jakie jest twoje zdanie na ten temat? Nie zrażało cię to, że to będzie akurat Solidarność? Dzisiaj w Polsce mamy mnogość związków zawodowych.
Czyli jeżeli chodzi o Solidarność, Solidarność jest jednym z największych związków, prawda? Właściwie największym, można powiedzieć, związkiem. I ma ona odzew jakby w historii. Solidarność jakby tutaj pierwsza pokazała. Właściwie Solidarność to są ludzie przede wszystkim. I to nie są pojedyncze osoby, które gdzieś tam są sławne na cały świat, tylko tak naprawdę Solidarność to są ludzie i to ludzie walczyli o tą wolność, to ludzie tworzą Solidarność, a nie odrębne jednostki, które są po prostu znane na całym świecie bądź w kraju, tak?
Tak, dobrze, dziękuję wam.
Dziękuję.
Gienek, powiedz mi, dzisiaj mamy święto, obchodzimy 25 lat pierwszych wyborów demokratycznych, jakie się odbyły w Polsce. Dzisiaj nazwane hucznie Świętem Wolności, może i słusznie. Jaka jest ocena tego, co się stało wtedy? Jak oceniasz ten okres wolności tych 25 lat dzisiaj?
4 czerwca 1989 roku to był pierwszy krok do wolności. To nie była jeszcze pełna wolność tego państwa, bo pamiętajmy, że tam tylko 30% parlamentarzystów zostało wybranych w wolnych wyborach, natomiast cała reszta należała jeszcze do starego systemu. Ale to Polacy, którzy poszli do wyborów i w 100% zagłosowali w tej wolnej liście na kandydatów Solidarności, pokazali, w jakim kierunku powinna Polska zmierzać, że powinna zmierzać w kierunku pełnej wolności i tak się właśnie stało już w dalszej kolejności. Tę wolność wywalczyła Solidarność. To ludzie Solidarności, robotnicy Wybrzeża, Śląska, różnych miast w Polsce, również tutaj z regionu podlaskiego, to oni przynieśli Polsce wolność. To był pierwszy krok 4 czerwca, ale krok bardzo znaczący i później to już w pełni była demokracja, runął mur berliński i demoludy przeszły do historii, ale dzięki ludziom Solidarności, wszystkim, nie tylko kilku wymienianym w mediach, ale tym ludziom często niewymienianym z imienia, z nazwiska, ale gdyby tych ludzi nie było, gdyby nie ich determinacja, nie ich poświęcenie, gdyby nie nasz papież, gdyby nie ksiądz Jerzy Popiełuszko, który zginął tą tragiczną śmiercią, którego zamordowała Służba Bezpieczeństwa, bez tych ofiar, bez tych ludzi nie byłoby wolności w Polsce. I dzisiaj powinniśmy być wdzięczni właśnie wszystkim ludziom Solidarności za to, że Polsce przynieśli wolność. Do wszystkich dzisiaj młodych już nowego pokolenia tej wolnej Polski apelujemy, by podejmowali pracę tutaj, by nie wyjeżdżali, by budowali Polskę na miarę marzeń tych, którzy o nią wtedy walczyli.